Siedemnasty dzień naszego kalendarza adwentowego. Kochani, zapraszam na kontynuację naszej zabawy. Zapraszam na odkrycie kolejnego domku, w którym ukryta jest biżuteria, która powstała w naszej pracowni w Kotlinie Kłodzkiej, a dokładnie w Kłodzku. Ja nazywam się Renata Wydro. Już od siedemnastu dni odkrywam dla Was nasze cudeńka z kalendarza adwentowego. Dziękuję bardzo za udział w naszej zabawie, za lajkowanie, komentowanie, udostępnianie, bo jak mówiłam wcześniej, biżuteria z dwudziestego czwartego domku trafi do osoby, która będzie najbardziej aktywna. A my co? Przechodzimy do domku numer siedemnaście. Co tu dzisiaj będzie? Słuchajcie, sama jestem bardzo ciekawa. Uuu. Kolczyki w kształcie lejących zegarów, inspirowany obrazem Salvadora Dalego, Trwałość pamięci. To jest jeden z moich ulubionych surrealistów. Mamy tutaj jeszcze zawieszkę z tym samym motywem. O, tak one się prezentują. Zobaczcie. No to jest super pomysł na prezent dla, dla kogoś, kto kocha malarstwo, uwielbia sztukę i docenia polskie wyroby ręcznie wykonane z najwyższych surowców. Tak jak ten komplet został wykonany ze srebra dziewięćset dwadzieścia pięć. Ale to jeszcze nie wszystko. Oczywiście mamy niespodziankę. siedemnastego grudnia minus piętnaście procent na całą kolekcję Sweet Home, w której znajdują się oto te zegary. Także kochani, łapcie okazję, szukajcie prezentów, bo jeszcze jest czas, abyśmy je do Was wysłali. To wszystko na dzisiaj, a my widzimy się jutro. Pięknego dnia, kochani.